Siemanko ludziska, z tej strony Metsu i witam was w kolejnym odcinku z testów zawodnika. Dziś przetestujemy Sergio Agüero. Jest to bardzo drogi gracz, ale teraz można go wypożyczyć w katalogu E A. Jedyny warunek, który musimy spełniać, to posiadać tam dwudziesty siódmy poziom i możemy go wypożyczyć na trzy spotkania. Dość mała ilość, ale można sprawdzić, czy ten zawodnik naprawdę jest wart swojej ceny. Mnie również to bardzo interesuje. A teraz jego statystyki w meczu. Więc tak prezentują się jego statystyki w trakcie spotkania. Naprawdę wyglądają imponująco, oby było to czuć w trakcie spotkania. Sergio Agüero uchodzi za jednego z najlepszych napastników w grze i jest tak niewątpliwie. Ale zacznijmy od początku. Jego tempo. Na karcie ma osiemdziesiąt osiem tempa, ale w grze w ogóle tego nie czuć. Czuć, jakby miał grubo ponad dziewięćdziesiąt. Potrafi wyprzedzić każdego obrońcę w grze bez większego problemu. Potrafi się praktycznie z miejsca rozpędzić i wyprzedzić dwóch lub trzech obrońców. To jest naprawdę przydatne w trakcie meczu, bo gdy już urwie się obrońcom, to tym nie pozostaje nic innego jak sfaulować go, co najczęściej kończy się żółtą lub czerwoną kartką, co ułatwia grę w dalszej części spotkania. Jego wykończenie jest bardzo dobre, nie ma co ukrywać. Na karcie ma osiemdziesiąt sześć strzelania, co nie wzięło się znikąd. Potrafi wykończyć naprawdę ciężkie akcje każdą nogą. Nie ma znaczenia, czy to strzał techniczny, czy siłowy. Powinien idealnie wejść w bramkę. Oczywiście można mieć pecha i trafić w słupek lub w poprzeczkę, ale na to już niestety nie mamy wpływu. Jego siła strzału jest bardzo dobra. Nie odstaje od innych napastników w Barclays Premier League, co jest naprawdę dużą zaletą. Potrafi również dobrze wykonać rzut wolny i rożny. Rzuty wolne lepiej mu wychodzą, ale nie we wszystkim można być mistrzem. Główki są niestety, y, dużą wadą Sergio. Ma fatalne główki, nie ma co ukrywać. Jest słaby fizycznie, ma metr siedemdziesiąt dwa. Oczywiście zdarzy się, że wygra jakąś pojedynczą główkę, ale najczęściej przegrywają z obrońcami, więc ciężko liczyć, żeby Sergio Agüero zgrywał do pomocników piłkę. Najlepiej do niego pasuje jakiś wysoki, silny napastnik, który potrafi taką piłkę wygrać, a nawet jemu od razu podać, bo jest naprawdę bardzo szybki. Podania są jego wielką zaletą, naprawdę potrafi rozgrywać jak najlepszy pomocnik. Nie ma z tym wielkiego problemu, czy to krótkie podania, czy długie, lecą idealnie na nos.
Gdy zdubluje się ze środkowym pomocnikiem ofensywnym, nie czuć różnicy, czuć, jakby to nim Agüero był od zawsze. Świetnie podaje, co naprawdę czyni z niego kompletnego napastnika. Kontrola piłki jest wręcz bajeczna. Piłka trzyma się idealnie przy nodze, nie odskakuje ani na centymetr. Co jest bardzo pomocne w sytuacjach, gdy próbujemy strzelić w sytuacji sam na sam lub gdy dryblujemy, bo naprawdę, gdy napastnikowi odskakuje piłka, to często takie sytuacje kończą się stratą i naszą frustracją. A u Sergio Agüero nie ma takiego problemu, piłka trzyma się nogi i właśnie o to chodzi. Ma cztery gwiazdki słabszej nogi, co naprawdę czuć w grze. Czy odda się strzał prawą nogą, czy lewą nogą, nie czuć różnicy. Strzały są tak samo dobre, więc naprawdę jest to przydatne w trakcie spotkania, bo nie musimy się zastanawiać, czy schodzić na prawą nogę, czy na lewą, na którą nie zejdziemy i tak dobrze strzelimy. Sztuczki. Wykonuje się nim bardzo przyjemnie. Jest to niski zawodnik z dobrą kontrolą piłki, więc sztuczki to sama radość wykonywać takim zawodnikiem. Naprawdę czterogwiazdkowe sztuczki myślę każdemu wystarczą w tej grze, bo pięciogwiazdkowych rzadko się używa, a Sergio Agüero idealnie wykonuje tyle, ile może. Pracowitości. Ma wysoką w ataku i niską w obronie, co naprawdę jest bardzo dobre w trakcie spotkania. Nie cofa się do linii obrony, zawsze możemy go znaleźć w ataku. Jest to bardzo przydatne, bo gdy napastnicy się cofają, to naprawdę potem pozostaje dziura z przodu, a tu nie mamy takiego problemu. Sergio Agüero cały czas czeka na podania w ataku. I właśnie o to chodzi w grze napastnika. Siła jest niestety jego kolejną wadą, jest bardzo słaby. Nawet najsłabsi obrońcy w grze potrafią go przepchać, ale muszą go najpierw złapać. Właśnie to po to jest mu tempo potrzebne. Gdy już ucieknie, no to nie ma z tym większego problemu, ale nie jest to napastnik, którym byśmy się mogli siłować z obrońcami, bo niestety jest skazany od razu na porażkę. Muszę przyznać, że tą kartą grało mi się bardzo fajnie. Mimo iż zagrałem tylko trzy spotkania, a zawsze chciałem grać pięć takimi kartami, to niestety tu nie miałem innej możliwości. Strzelił piękny rzut wolny, trzeba przyznać, co widać było we wcześniejszej części materiału. Zdarzyło się to niestety tylko raz, ale grałem tylko trzy spotkania, więc nie ma się co dziwić. Strzelił kilka ładnych goli. Nie ma co ukrywać, uratował mi skórę, wyprowadzając drużynę, gdy przegrywaliśmy jeden zero na cztery jeden, co było jego ogromną zasługą wygranie tego spotkania. A teraz już Was zapraszam na jego statystyki w trakcie po spotkaniach.
Sergio Agüero dla mojej ekipy strzelił w trzech spotkaniach pięć bramek, zaliczył jedną asystę i otrzymał jedną żółtą kartkę. W pierwszym spotkaniu strzelił jedną bramkę, w drugim zero, a w trzecim cztery. Myślę, że jest to dość dobry wynik, nie ma się co oszukiwać. Podsumowując, jego największe zalety to wykończenie, tempo, kontrola piłki, słabsza noga, sztuczki oraz podania. Do wad można zaliczyć główki i siłę. Jak widać, ma wiele więcej zalet niż wad, co jest pozytywne. Ocena, jaką wystawiłbym temu zawodnikowi, to dziewięć na dziesięć. Gdyby miał więcej siły, to byłoby to na pewno dziesięć na dziesięć, ale niestety bez tego może być tylko taka ocena. Ja Wam bardzo dziękuję za odcinek, trzymajcie się, do następnego i cześć!